Cześć, witajcie w nowym filmie. Zapewne każdy kocha zwierzęta i większość ludzi na świecie ma jedno lub więcej jako zwierzątka domowe. Jednak niektórzy idą o krok dalej i myśleli, że mogą oswoić dzikie zwierzęta. Jednak to nie poszło tak, jak oczekiwano. Dzisiaj opowiemy o 15 zwierzętach, które zjadły swoich właścicieli. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 15. Ten kolejny incydent został określony przez władze jako bardzo dziwny. Terry Vance Garner był 69-letnim mężczyzną, który posiadał farmę w pobliżu wybrzeża Oregonu w USA. W zwykłą środę poszedł nakarmić swoje świnie, przy czym niektóre ważyły ponad 320 kg. Według historii upadł na ziemię, prawdopodobnie przewrócony przez jedną ze świń. Uważa się, że zemdlał, ponieważ świnie widziały Terry'ego jako swój nowy posiłek. Numer 14. Cynthia Lee Gamble była ekspertem od dzikich zwierząt. Hodowała wilki, kojoty, lisy i tygrysy, ale tylko to ostatnie zwierzę okazało się mściwe. Mówiono, że jeśli postawisz tygrysa przeciwko lwu, tygrys zwycięży. Pewnego dnia 225-kilogramowy tygrys bengalski postanowił zaatakować swojego właściciela i od tego momentu nie puścił, dopóki nie było za późno. Numer 13. Następna historia pochodzi od 30-letniego Niemca o imieniu Mark Voigel, który miał ponad 200 pająków. Jednym z jego najbardziej niebezpiecznych była czarna wdowa, która ukąsiła ramię mężczyzny. Kiedy policja w końcu przybyła na miejsce, odkryła, że inne tarantule, jaszczurki i węże uciekły ze swoich klatek i roiły się wokół mężczyzny. Policja opisała to jako scenę z horroru. Numer 12. Zazwyczaj wielbłądy nie są niebezpiecznymi zwierzętami, ale mogą bardzo mocno kopnąć, jeśli je rozdrażnisz. Ale ta kolejna historia jest bardzo dziwna. Pewnego dnia mężczyzna o imieniu Noel wrócił do domu, a jego córka gotowała obiad. Jego żona Pam spędzała czas z wielbłądem, którego Noel dał jej na 60. urodziny. Kiedy mąż poszedł do swojej żony i wielbłąda, znalazł ją na ziemi. Uważa się, że ważący 150 kg wielbłąd prawdopodobnie obezwładnił kobietę. Numer 11. Schronisko miało problem, aby przekonać ludzi do adopcji mopsów Harry'ego i Sally. Ale co było tego przyczyną? Nie dlatego, że nie były wystarczająco urocze, ale ich poprzednia właścicielka nagle odeszła i została znaleziona w mieszkaniu dopiero kilka tygodni później. Psom w pewnym momencie zabrakło jedzenia i zaczęły żywić się ciałem swojej właścicielki. Eksperci twierdzą, że psy wydawały się niedotknięte incydentem i prawdopodobnie nie miały żadnych długoterminowych skutków. Mimo to ta historia utrudniła innym ludziom adopcję psów.
Numer 10. Kiedy policja przybyła do domu Ronalda Huffa, usłyszeli, że w środku coś się rusza, ale nikt nie otwierał. To, co znaleźli w środku domu, było sceną, która obrzydzi nawet fanów horrorów. Kiedy policja siłą wyłamała drzwi, napotkała 7 gigantycznych jaszczurek, które błąkały się swobodnie. W domu unosił się też nieprzyjemny zapach, a na podłodze leżał Ronald. Jeden z waranusów rzekomo syczał na funkcjonariuszy, oblany pewnym płynem. Według opowieści Ronald próbował uciec, ale nie miał szans w walce z tymi jadowitymi zwierzętami. Numer 9. Hipopotamy nie są zwierzętami domowymi. Fakt, że są odpowiedzialne za więcej ofiar niż rekiny, lwy i wilki, mówi samo za siebie. Marius Els był 40-letnim mężczyzną, który służył w wojsku i adoptował hipopotama, który miał zaledwie 5 miesięcy. Nazwał go Humphrey i mówił o nim łagodny olbrzym, mimo że potrafił gonić ludzi. Jego żona kilkukrotnie wyrażała obawy o Humphreya, ale Marius nie miał problemu z pływaniem z hipopotamem. Ignorował wszystkie ostrzeżenia, że hipopotamów nie da się oswoić, aż nadszedł katastrofalny dzień, kiedy ważący ponad tonę hipopotam zaatakował go w tej samej rzece, z której przed laty uratował go mężczyzna. Numer 8. Ze wszystkich zwierząt, które mogłyby cię zjeść, jeleń prawdopodobnie nie przychodzi do głowy jako pierwszy, chociaż są to dzikie zwierzęta, na które zdecydowanie powinniście uważać. Ta kolejna historia dotyczy 67-letniego mężczyzny o imieniu Gerald Rushton. Został on znaleziony w tej samej zagrodzie, w której trzymał europejskiego jelenia szlachetnego, zwierzę znane z potężnych rogów. Okazało się, że jeleń przyparł mężczyznę do ogrodzenia, zanim uderzył. Rada Departamentu Szeryfa Hrabstwa Harrison dla jego sąsiadów? Nie próbujcie oswajać dzikich zwierząt. To po prostu nie działa. Numer 7. Chociaż większość kotów jest bardzo łagodna, mogą one wykazywać zachowania terytorialne, obronne i lękowe, które mogą spowodować ich atak. Jedna z historii opowiada o 74-letnim mężczyźnie o imieniu Herbert, który zmarł na atak serca w swoim mieszkaniu. Jego 96-letnia matka mieszkała w tym samym mieszkaniu i była zależna od opieki syna i odeszła kilka dni później z powodu odwodnienia. Ta dwójka miała dziesiątki kotów, którym zabrakło jedzenia, więc postanowiły zabrać się za swoich właścicieli. To samo spotkało kobietę o imieniu Janet, której sąsiedzi skontaktowali się z władzami po tym, jak nie widzieli jej przez jakiś czas. Po tygodniach bez jedzenia jej koty uczyniły ją swoim następnym posiłkiem. Numer 6.
Okazuje się, że lamy są również zdolne do takich haniebnych czynów, ale ten w 100% uważa się za wypadek. Ukochana lama o imieniu Baby Doll była trochę zbyt podekscytowana, aby zobaczyć swoją właścicielkę Florence wracającą do domu. Lama pobiegła, aby ją przywitać. Gdy stanęła na mokrym chodniku, upadła na ziemię. W tym przypadku lama nie miała nic do jedzenia przez kilka tygodni, aż władze w końcu przybyły do domu i znalazły kobietę. Numer 5. Pytony z pewnością nie poprą cię w potrzebie. Miłośnik egzotycznych zwierząt o imieniu Dan przez jakiś czas przestał umieszczać na szyi swojego 2,5-metrowego afrykańskiego pytona skalnego o imieniu Tiny. Opisał węża jako bardzo silnego i nieprzewidywalnego. Mimo to uważał go za swoje dziecko. Podobno wąż kochał również jego, ale pewnego dnia Dan został znaleziony przez matkę w pokoju, gdzie wąż owinął się wokół niego. Numer 4. Czy wiesz, że chomiki mogą się nawzajem zjadać? To dobrze znany fakt, ale wciąż zaskakujące jest to, że małe gryzonie zrobią to samo z tobą, jeśli będą mogły. 43-letnia kobieta, która wydawała się być całkowicie zdrowa przed incydentem, odkryła, jak jej chomiki ją zdradziły. Mogły one swobodnie wędrować po jej domu i pewnego dnia kobieta została znaleziona ze śladami ugryzień na całym ciele. Numer 3. Wielka wskazówka z dzisiejszego filmu to: nie próbuj udomowić dzikich zwierząt, a już na pewno nie niedźwiedzie. Kobieta o imieniu Kelly Ann sprzątała u 158-kilogramowego czarnego niedźwiedzia, kiedy stało się najgorsze. Jej mąż był handlarzem zwierząt z wygasłą licencją. Mimo to para trzymała niedźwiedzia wraz z dwoma serwalami, tygrysem, jaguarem i lwem na swojej posesji. Pewnego dnia Kelly odrzuciła na bok karmę dla psów, by odwrócić uwagę niedźwiedzia, by oczyścić jego klatkę. Ale niedźwiedź zaatakował, gdy tylko odwróciła się do niego plecami. Numer 2. André był człowiekiem wracającym do domu z dwutygodniowych wakacji. Jego sąsiad widział go, jak wyciąga swoje rzeczy z samochodu i zauważył, że zostawił jakiś bagaż przed domem. Nie zastanawiał się nad tym i postanowił zadzwonić do władz kilka dni później po tym, jak poczuł nieprzyjemny zapach w domu. Kiedy policja weszła do środka, znalazła André z kilkoma wygłodzonymi psami wokół niego. Nie wiemy, czy to z zemsty, czy dlatego, że były po prostu autentycznie głodne. Co o tym sądzicie? Numer 1. Czy znacie kazuary? Są to największe ptaki Australii, drugie co do wielkości po strusiu, a także najbardziej agresywne ptaki świata. Są znane z ostrych jak brzytwa pazurów, prehistorycznego wyglądu i kopnięcia, które może wysłać cię w zaświaty. Marvin, pewien 75-letni mężczyzna, trzymał dwa z nich jako zwierzęta domowe. 12 kwietnia 2019 roku wszedł do zagrody na swojej posesji, gdy upadł na ziemię.
Jeden z ptaków nie wahał się ani sekundy i zaatakował go. Gdy przyjechała policja, kazuar, wciąż zirytowany, próbował zaatakować ich przez ogrodzenie. Którego zwierzęcia boisz się najbardziej? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.